Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi. Przyjdź, aby nasze serca płonęły gorliwością, miłością, aby w naszych sercach była Twoja mądrość, abyśmy również miłowali miłością ofiarną, która oddaje swoje życie za przyjaciół. Przyjdź przez Maryję, Matkę pięknej miłości. Shala Maria Veta Maratelo Baria Veria Sal. Adonai, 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 Adonai. Ibelochola Henol, Ivachamala Hashalai. Adonai, Adonai, Adonai. Księga Mądrości Syracha wyraża modlitwę i pragnienia młodego mędrca. Syrach wiele podróżował, wiele uczył się. Szukał mądrości w modlitwie, a nawet prosił u bram świątyni o nią, czyli żebrał o mądrość. Uważał ją za największy skarb. Czyli mądrość <clears throat> jako dar niebios. Nie prosił o mądrość tego świata, bo poznał ją i jako już młody człowiek zwątpił w tą mądrość tego świata. Okazuje się, że ta mądrość nie daje serca, radości serca. Serce pod wpływem tej mądrości tego świata niestety jest w długotrwałym smutku. Ale kiedy wstąpił na drogę mądrości, szedł jej śladami, otrzymał radość. Duchowo rozkwitał jak dojrzewające winogrona. Tylko trochę skupił się na tym, żeby słuchać mądrości. Otrzymał, jak sam się cieszy i dziękuje, rozległe wykształcenie. W tak niewielkim czasie zdobył tak wiele. Mądrość niebieska to mądrość, którą daje nam Pan. Powiedział do świętej Faustyny Pan Jezus, że kiedy ona w sercu jest z Nim, modli się, słucha Go, właśnie przede wszystkim słucha, to otrzyma o wiele więcej wiedzy i mądrości, niż gdyby przeczytała mnóstwo różnego rodzaju książek teologicznych o Bogu.
Bo te książki mówią o Bogu, a tutaj sam Bóg mówi o sobie. W sercu człowieka. Głęboko jest obecny, jeżeli go słuchamy, modlimy się, to Bóg, który mówi, który naucza. I ta mądrość duchowa jest dla nas najlepsza. W krótkim czasie Pan Jezus powiedział kolejne słowa do świętej Faustyny. Dusza, która mnie słucha, zdobywa wielką mądrość i w krótkim czasie dochodzi do również wielkiej świętości, bo idzie po drogach mądrości Jezusa. I ten Syrach również oddaje chwałę Bogu za mądrość, bo nie gorliwością o nią. Mądrość to oczywiście sam Pan Jezus. Dusza Jego walczy o nią. Stara się o tą mądrość, o Chrystusa i Jego naukę, Jego wiedzę. Wyciąga ręce swoje błagalnie w górę. Jeżeli popełni jakieś błędy przeciwko mądrości, przeciwko Jezusowi, to opłakuje je, naprawia, wynagradza. Skierowałem ku niej moją duszę i znalazłem ją dzięki oczyszczeniu. Czyli człowiek, który chce żyć według mądrości Bożej, powinien nieustannie się oczyszczać w krwi Pana. Taki człowiek otrzyma mądrość i rozum. Nie będzie opuszczony. Ten, który tęskni za mądrością, tęskni za Panem, za Jego Słowem. Więc ta nauka niech będzie nauką dla nas na ten czas, na dzisiejszy dzień, dla naszej wspólnoty. Prośmy o mądrość. Szukajmy jej. Prośmy, żeby Chrystus był naszym nauczycielem, żebyśmy Go słuchali w głębi serca. Bo widzimy, co się dzieje w tym szalonym świecie i również w Kościele. Jakie nauki głosi się mądrość tego świata, która jest, no, trzeba powiedzieć wprost, mocno pełna zgnilizny duchowej. Ciągle w ostatnich latach mówi się choćby o tych ideologiach związanych z LGBT. Promuje się na siłę to wszędzie, gdziekolwiek. To musi być LGBT, musi być tęcza. Uczy się tego już dzieci, młodzież. Nie tylko na Zachodzie, ale w Polsce już też to się dzieje. Zawsze Polska jest tutaj w tyle, no i z jednej strony dobrze, że jest tyle tych chorych ideologii, ale jednak to też dociera do nas. I nawet w Kościele wprowadza się coś takiego jak duszpasterstwo LGBT, czyli promuje się wynaturzenia w dziedzinie seksualnej jako coś dobrego, normalnego.
I że tak ludzie mają żyć i że to jest tak, to jest normalne, dlatego że Bóg ich takimi stworzył. Jeszcze tu taka przewrotność i kłamstwo. Nie, tych ludzi trzeba poddać terapii psychologicznej, ale przede wszystkim duchowej. Oni potrzebują terapii duchowej. Najpierw terapii Jezusowej. Jezus Chrystus może ich z tych wszystkich różnych zaburzeń psychicznych, emocjonalnych i także seksualnych uzdrowić. A utwierdzanie tych ludzi w zaburzeniach albo też wmawianie ludziom, że mają zaburzenia, że są właśnie ludźmi LGBT, choć nimi nie są, że mają wiele płci, że mogą sobie wybierać płeć. Nie wiem, czy też wiecie, ale już jest kilkadziesiąt podobno płci, że można być tak zwaną osobą binarną, czyli mającą płeć no właściwie na życzenie i różnego rodzaju mieć doświadczenia takie psychiczne i takie związane z płcią. I wiele osób na Zachodzie już się nazywa osobami binarnymi albo niebinarnymi bardziej. Czyli bliżej nieokreślonymi pod względem właśnie płciowym. To jest straszne szaleństwo. Widzimy, co się też tworzy wokół nas, jaką ideologię, na przykład taką, to są takie niby szczegóły, ale to ważne jest, trzeba na to zwrócić uwagę, żebyśmy jedli właśnie robaki teraz, żeby wprowadzać do żywności robaki. To jest rodzaj ideologii traktowania ludzi jak zwierzęta, pod ludzi. Ludzie, którzy właśnie zjadają robaki, no to właśnie wychować ich, uczyć, czy to jest coś dobrego. I tak wielu już przyjmuje tę ideologię, że jeść robaki to coś wspaniałego jest. Nie dajmy się na to nabrać, oszukać. Bo właśnie ci tak zwani ideologowie tego świata chcą stworzyć, i mówią to publicznie, to są takie wypowiedzi ludzi, którzy sterują ludzkością, właśnie żeby stworzyć taką ludzkość pod ludzi i też transludzi, to znaczy właśnie ludzi, którzy, można powiedzieć, są w ciągłym transie, właśnie ciągle zmieniają płeć, ciągle nie wiadomo kim są. I też powiem takie świadectwo tak dosyć może tak w taki sposób, żeby nie powiedzieć może za dużo, ale też słyszę takie przypadki jako kapłan, osoby, które mówią mi o tym, jak wygląda to teraz w szkole. W wielu szkołach, nie tylko w wielkich miastach, ale w innych, nawet mniejszych miejscowościach, dzieci, młodzież myślą właśnie o zmianie płci i zastanawiają się, czy jeżeli jestem chłopcem, to może już jestem dziewczynką nawet. Może o tym już nie wiem, ale może już powinienem o tym wiedzieć. Albo dziewczynka zastanawia się, a może już jest chłopcem.
Może się powinno ubierać jak chłopiec. I dochodzi do takich rzeczy, że już społeczność szkolna i nawet nauczyciele przyjmują, że są młodzi, którzy twierdzą na przykład, że jest dziewczynka, która ma na imię na przykład właśnie Aneta. Jest taki już przykład prawdziwy, tylko zmieniłem imię i przypuśćmy Aneta i ona mówi, że jest Waldkiem. I prosi, żeby wszyscy nauczyciele, rodzice, dzieci, młodzież mówili, że na nią, że jest Waldkiem. Bo się ubiera jak chłopiec, a na liście uczniów ma na imię Aneta. I jeżeli nauczyciel się nie zgadza z tym, to jest karany, wzywany na dywanik, że jak może nie szanować, nie akceptować inności tego dziecka. To dziecko, ta dziewczyna mówi, że jest chłopcem, to trzeba uznać, że jest chłopcem i mówić, że to jest Waldek, a jak się mówi Aneta, to się obraża ją i krzywdzi i nie szanuje się jej decyzji. To nie jest fantazy, to co mówię teraz. Jakbyśmy 5 lat temu nawet jeszcze mówili o czymś takim, to byśmy powiedzieli sobie wymysł, to jest bajka. Ale to już się dzieje. I to w Polsce, nie tylko za granicą, to już jest właściwie norma. Jak ktoś powiedziałby za granicą, że są tylko dwie płcie, mężczyzna i kobieta, to jest często karany, wyrzucany z pracy. Jedna taka nauczycielka została wyrzucona z pracy, jako WF-istka pracowała w jednej ze szkół, bo mówiła, że są tylko dwie płcie, wprost o tym i na swoim Facebooku została karnie wyrzucona z pracy. To to, że się mówi, że są dwie płcie, to już można wyrzucić człowieka z pracy. Jeden chłopak, który uczył się w szkole i też 18-letni w szkole średniej, były rozmowy na temat właśnie tych różnych płci, LGBT i tego typu. No i on jako katolik też stwierdził, Pan Bóg stworzył mężczyznę i kobietę, są tylko dwie płcie, nie ma więcej, nigdy nie będzie. I został karnie usunięty ze szkoły, a kiedy chciał udać się na lekcję, to policja wezwała dyrekcja i go skuto i wywieziono do aresztu. To nie jest bajka, to się dzieje. Dlatego jeżeli my będziemy pozwalać na to akceptować, no to nie będziemy mogli powiedzieć, że są dwie płcie. Że człowiek został stworzony do rodziny, do rodzicielstwa, do małżeństwa. Oczywiście są wyjątki, że ktoś żyje samotnie, ktoś, tym bardziej jeżeli jako osoba samotna żyje dla Pana Boga, osoba świecka albo też, wiadomo, kapłan, zakonnik, zakonnica. Ale przede wszystkim ludzie są stworzeni do małżeństwa, do rodziny. To jest podstawowe powołanie.
Więc jeżeli tak będą dzieci i młodzież wychowani w takiej mądrości tego świata, która jest szaleństwem i demonicznym szaleństwem i głupotą, to będą tworzeni nowi ludzie. To będą właśnie podludzie, transludzie, stworzeni według tej ideologii. Będą ludzie, nadludzie, którzy będą rządzili tymi ludźmi właśnie. Będą gardzić tymi, którzy będą właśnie nie binarni czy binarni, po prostu już w taki sposób zaburzony psychicznie. Takie rzeczy kiedyś leczono, a teraz to, co nienormalne, staje się normalne, a to, że ktoś jest normalny teraz, bo mówi, że to jest nienormalne, to jest nienormalne. I to jest szaleństwo. To jest... I to będzie, to już idzie i to będzie jeszcze bardziej. I w niektórych już nawet właśnie jakichś miejscach pracy nie można mówić do pan, pani, żeby nie urazić kogoś, bo może ktoś jest właśnie niebinarny, czyli może nie ma określonej płci, wygląda jak mężczyzna, ale to jest kobieta. Albo po jakimś przeszczepie, albo po jakiejś operacji. Żeby nie urazić tę osobę, żeby ją nie skrzywdzić, no to nie mówię pan, pani, tylko no jakoś bezosobowo się określa na tę osobę. Albo nie można mówić w niektórych krajach, na przykład już czy w Włoszech, czy w Niemczech, że jest rodzic matka i ojciec, tylko rodzic A i B. Czyli że ktoś może mieć nawet dwóch tatusiów albo dwie mamusie. I uczenie, że w takiej, właśnie takiej rodzinie można się wychować w sposób normalny, zdrowy, a nawet jeszcze bardziej niż w tak zwanych rodzinach heteroseksualnych, czyli jest mama i tata. Więc to są ideologie, które zatruwają serca wielu. To jest właśnie ta trucizna, ta mądrość tego świata. I teraz możemy powiedzieć, gdzie są biskupi, gdzie są kapłani, dlaczego o tym nie mówią, dlaczego o tym nie krzyczą? I w Polsce też, dlaczego właściwie, no mówią troszkę, może tylko tak gdzieś pobieżnie o tym, ale to powinno się o tym mówić głośno, nieustannie i sprzeciwiać się temu złu. Bo właśnie za kilka lat dzieci i młodzież będą już tak pogubieni, tak zaburzeni, że trzeba będzie czynić takie właśnie terapie dla nich. Będą tak właśnie też można powiedzieć okaleczeni. Też są takie przypadki, powoli nawet już w Polsce, chociaż no w Polsce tak na razie nieśmiało, ale żeby dzieci zmieniały swoją płeć. Już nie tylko, że mówiły, że są innej płci, chociaż mają taką płeć, tylko żeby już zmieniały płeć.
Że jej dziecko ma 13 lat albo 12, dziewczynka mówi, że ona chce być już chłopczykiem, no to można ją okaleczyć. Na przykład takie w Stanach Zjednoczonych są operacje. Nieładnie mówiąc, to są ludzie mutanty. Ja sam spotkałem też takiego mężczyznę, kobietę, która okazała się, że jest mężczyzną. Na zewnątrz w ogóle nie widać tego, żeby właśnie to był mężczyzna, ale też tak wyczułem gdzieś w sercu, że to jest chyba ktoś, kto zmienił płeć. I ten mężczyzna, który zmienił płeć, on żałuje, że to zrobił, ale teraz mówi, nie wie jak żyć. Bo wszystko już tak pozmieniał, że jest kobietą i teraz co ma robić? Ja mówię, najlepiej w miarę możliwości byłoby, żebyś wrócił do tego stanu przed operacją. Wróć do tego, jesteś mężczyzną. I teraz, no tak, ale znowu trzeba swoje ciało jakoś okaleczać, operacja. No właśnie, to jest straszne. I to było akurat kilka lat temu. A teraz to już wiele jest takich przypadków.